Młody ALiK, wiśnia za sterami. Moje adiki szyły małe dzieci z Indonezji. Lepiej dać im zarobić, czy sprawić, żeby biznes się nie kręcił. Dylemat odwieczny, tyle wody w morzu, a my dalej spragnieni i biedni. Trump kupił wyborców, bo wszystko inne dawno miał. Dla niego życie to bukmacherzy z Wall Street, a dla nas slums. Chociaż się stamtąd wyrwałem, to i tak zostaje logika tych praw. Dupy mówią, ty to masz przesrane, a ja dalej robię rap. Pierdolę waszą bandamę i tak lepiej znam West Side. Banany w rurkach, w ciuchach od wujka. Tylko w dzień bujają się po swoich podwórkach. Życie to nie mustra. Typie, czacza czy rumba, oni tańczą, jak im zagra moja mama ze mnie dumna. Chuj, tam dalej mówią, że to buja, a ja i tak nie mam studia. Nie obchodzi mnie, czy to walka o tytuł. Nie obchodzi mnie, czy wypadnę z bitu. Nie obchodzą mnie opinie nieudaczników. Nie interesuję się tym, na co nie mam wpływu. Nie obchodzi mnie, czy to walka o tytuł. Nie obchodzi mnie, czy wypadnę z bitu. Nie obchodzą mnie opinie nieudaczników. Nie interesuję się tym, na co nie mam wpływu. Miałem pisać o miłości, jebane love songi. Teksty pisze życie, a sram na te osądy. Coraz więcej piję i sprawdza się prognostyk. Koję nerwy w dymie, coraz więcej piję. Notorycznie daję w szyję. Znam to życie w syfie. Chcesz mi wmówić, synek, że się pod tym nie podpiszę? Nie musiałem spać na stricie, żeby widzieć to, co widzę. Z dumą noszę imię grunt, że mama widzi tam coś więcej niż ten zlepek liter. Gruby znów odstawia dupy z kwitem. I tak toczy mi się życie. Parę kwestii z szacunku ominę i znów weekend, a ja coraz więcej piję. Flow mam czarny, ono samo płynie z bitem. Biały czy murzyn, jeden chuj. I tak robię zadymę, jeden chuj. Wódę czy tequilę, a znów piję. Nie mów nic, lepiej podaj browar na popita. Nie obchodzi mnie, czy to walka o tytuł. Nie obchodzi mnie, czy wypadnę z bitu. Nie obchodzą mnie opinie nieudaczników. Nie interesuję się tym, na co nie mam wpływu. Nie obchodzi mnie, czy to walka o tytuł. Nie obchodzi mnie, czy wypadnę z bitu. Nie obchodzą mnie opinie nieudaczników. Nie interesuję się tym, na co nie mam wpływu.